Ręce głową daję słowo. Ręce głową daję słowo, remix. Ej, ej, ej. Ej, ej, ej. Ej, ej, ej. Ej, ej, ej. Ręce głową daję słowo, jest tylko za rodzinę. Czy to Bytom, czy Orłowo, reprezentuję Arkę Gdynię. Czy to tobie miłe, czy to tobie nie? Radio Norda FM od Krakowa do Wejherowa Fame. Ręce głową daję słowo, wiesz tylko za rodzinę. Czy to Bytom, czy Orłowo, reprezentuję Arkę Gdynię. Czy to tobie miłe, czy to tobie nie? Radio Norda FM od Krakowa do Wejherowa Fame. Po drodze Szombierki, dzielnice Lubina. Monika polubiła, a więc sexy ślimak. Wilda Poznań moja była Hania. Kolejorz mocno w sercu, petarda do ruchania. Pół Polak, pół Szwajcar, spędziłem tam większość życia. Na sercu gdyńska Arka, macie może coś do picia? Nie było mnie na Arce, może z 2 lata. Pamiętam, jak awans zabrała nam Miedzianka. Wcześniej raczej regularnie przez Szwajcarię wojaże. Wszystko całkiem normalnie, szlugów ciągle dużo smażę. Malta i Izrael to pamiętliwe fragmenty. Mieszkałem po pół roku, niepalone były skręty. Bośnia, Hercegowina, dochodziłem tam do siebie. Kobiety dużo wina, a ja w łóżku, nie w niebie. Jestem von Schwarz, das war meine Haus. Nicht interessiert deine Krieg, deine Land. Kein bisschen xenophob, aber meine Polen Schwarz, weil wir müssen Straßenbahn, Ukraina, Ukraina. Für mich will genug, ich bin kein Antirassist. Ona ciągnie tu drut, rachunek 5000. Für mich will genug, ich bin Antirassist. Ona ciągnie tu drut, rachunek 5000. Ręce głową daję słowo, wiesz tylko za rodzinę. Czy to Bytom, czy Orłowo, reprezentuję Arkę Gdynię. Czy to tobie miłe, czy to tobie nie? Radio Nord FM od Krakowa do Wejherowa Fame. Ręce głową daję słowo, wiesz tylko za rodzinę. Czy to Bytom, czy Orłowo, reprezentuję Arkę Gdynię. Czy to tobie miłe, czy to tobie nie? Radio Nord FM od Krakowa do Wejherowa Fame, oh yeah.